Hej dziewczyny, dzisiaj chciałam Was troszeczkę zainspirować właśnie do zmian w naszych gniazdkach i dekoracji. Ja nie dość, że ostatnio byłam w przepięknym domu Moniki z kanału Modowe D I Y. Bardzo serdecznie Was zapraszam na jej kanał, jest wspaniały. I Monia ma tak przepięknie udekorowany dom, że dała mi po prostu takiego kopa, żeby zacząć coś zmieniać w moim domu, żeby go je troszeczkę, te moje gniazdko, żeby je odświeżyć, wysprzątać i właśnie żeby je udekorować. Także oglądaliśmy ostatnio domy, byliśmy w przepięknych showroomach, gdzie dekoracje domu są po prostu niesamowite i między innymi to także mnie zainspirowało do zmian w moim małym gniazdku. Dzisiaj Wam pokażę, jak właśnie zrobić taką bardzo prostą dekorację do łazienki. U mnie akurat będzie ona stała w pokoju gościnnym, bo tutaj taki klimat jest troszeczkę morski. No i tyle, moje drogie. Zapraszam do oglądania i dajcie znać, czy coś w domu też będziecie kombinowały. Pa, pa! Dobrze, kochani, a więc zaczynamy. Ta dekoracja świetnie wyglądałaby w łazience. Jeżeli ktoś ma dużą, piękną, jasną łazienkę, to jak najbardziej. Ja mam niestety łazienkę bardzo małą, w której po prostu każdy kąt jest zagracony naszymi rzeczami i nie mam niestety miejsca, żeby tą piękną dekorację postawić u siebie w łazience. Ale mm, uwielbiam właśnie dekorować tutaj ten stół. To jest taki stół, w którym zawsze jemy sobie kolację z Darenem. Są tutaj dwa krzesła. On jest bardzo malutki, tak akurat e, wystarczający dla nas. Ale zawsze staram się ten stół jakoś dekorować. I zmieniam te dekoracje oczywiście na święta Bożego Narodzenia, na Wielkanoc i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj, robiąc porządki, postanowiłam, że zmienię sobie tutaj cały taki theme e, e, mojego tutaj dużego pokoju, mojego pokoju gościnnego i zmienię sobie wszystko na takie bardziej e, morskie, czyli właśnie jakieś klimaty bardziej morskie, muszelki, statki, e, lampki, lampiony i tak dalej, i tak dalej. Także wydaje mi się, że to tutaj będzie fajnie pasowało, bo zaraz na tej ścianie obok mam e, zdjęcia z naszych wakacji, później Wam je pokażę. Kupujemy taki wazon e, szklany. Ja swój kupiłam, e, kupiłam kiedyś w Tchibo, ja wiem, że u Was stoiska Tchibo także są. E, tam była taka piękna latarnia w środku e, i zawsze właśnie tym dzbanem sobie, no zmieniam sobie ten dzban mm, i używam go do różnych dekoracji domowych. Następnie jakiś czas temu kupiliśmy takiego sztucznego kwiatka z Ikei. On stał sobie w kuchni, ale teraz postanowiłam, że wykorzystam go w mojej tutaj dekoracji, ponieważ w kuchni już mi się znudził. I on mi tutaj idealnie pasuje, żeby go sobie tutaj, zobaczcie, wsadzić. O, i będzie wyglądał jak coś takiego jak seaweed, właśnie jakieś mm, trawy wystające z morza. Na sam dół daję sobie, dam sobie troszeczkę sianka, dlatego że nie chcę, wrzucając moje muszelki, nie chcę, żeby mi tutaj ten dzban e, pękł lub coś się z nim stało. I tutaj postaram się tak równomiernie rozłożyć te moje sianko wokoło tego sztucznego kwiatka. Myślę, że prawdziwy kwiatek także może być, ale będziecie mieli podle- problemy z jego podlewaniem, bo on, widzicie, jest dość głęboko.
O, w ten sposób. I następnie, moje drogie muszelki. Ja mam tutaj taki drugi dzban, z którego teraz będę wyciągała różne muszelki. I zaczynam od mniejszych muszelek. Nie zależy mi, żeby były one idealnie w jakiś tam sposób ułożone. Lubię bardzo, gdy wszystko ma taki naturalny wygląd i nie wygląda perfekcyjnie. Wygląda to wtedy, gdy zrobiłyśmy to same, a nie kupione ze sklepu, gdzie wszystko jest idealne, prawda? I wokoło próbuję sobie zakryć tą moją tutaj czarną doniczkę, która nieszczególnie mi się podoba. Ja osobiście uwielbiam dekorować swoje gniazdko. Bardzo lubię czuć się w nim jak w domu po prostu. Moje, nasze mieszkanie w Polsce było zawsze przecudownie przystrojone i to dzięki mojej mamie. Moja mama ma niesamowitą zdolność strojenia wszystkiego. Na święta to po prostu wszystko było w błyskotkach i świecidełkach i takiej cudownej e, atmosferze właśnie świątecznej. I w sumie to mam to właśnie po mojej mamie, że uwielbiam, gdy moje gniazdko jest przystrojone. Myślę, że każda z Was także lubi dekoracje wykonać sobie sama. Także zostałam zainspirowana odwiedzając Moniki nowy dom. Monika z kanału Modowe D I Y przeprowadziła się do przepięknego nowego domu i jej dekoracje w domu były po prostu tak przecudowne, że miałam właśnie ochotę sama zacząć sobie dekorować <clears throat> moje mieszkanie na nowo. I dlatego dzisiaj stąd ta taka inspiracja i stąd ten filmik. Widzicie, zaczyna to fajnie wyglądać, jak te muszelki są innego koloru. One nie są wszystkie białe, także teraz postaram się powybierać muszelki innego koloru i różnych kształtów, właśnie żeby to coraz lepiej wyglądało. Te muszelki wyglądają tak. Takie muszelki zawsze możecie kupić na wakacjach za parę groszy. Tak jak na razie prezentuje się to dookoła. Jeżeli chcecie dodać troszeczkę koloru, to myślę, że pięknie wyglądałyby tutaj jakieś kwiaty w kolorze właśnie zielonym, żółtym lub obojętnie jakim. Jeżeli macie jakieś ususzone kwiaty, mi rośnie w ogródku lawenda i wierzcie mi, że przecudownie to wygląda właśnie, jakbym teraz tutaj dodała ususzone kwiaty lawendy. Poszłam do ogródka i poucinałam sobie Kwiaty lawendy, one są już suchutkie, także je trzeba obcinać. I teraz, moi drodzy, one mają taki piękny, delikatnie fioletowy kolor. Możliwe, że tego koloru nie zobaczycie tutaj na wideo. Ja sobie te kwiaty bardzo delikatnie powkładam także do środka. One cudownie pachną. E, polecam Wam także zawsze sobie poobcinać e, taką lawendę i włożyć do jakiejś e, starej skarpetki <laughs> lub e, jakiegoś takiego, jakiejś takiej bardzo fajnej, e, malutkiej poduszeczki i wtedy wkładacie tą lawendę do Waszych szuflad z bielizną lub skarpetkami, z koszulkami, obojętnie z czym. I wtedy całe Wasze pranie cudownie pachnie lawendą. Także szczególnie Wam to polecam, ja sama takie coś sobie robię. I naprawdę Wasze szuflady pachną przepięknie i lawenda także ma działanie takie bardzo uspokajające, także szczególnie do szuflad właśnie z pościelą taką lawendę, jeżeli sobie wsadzicie, wygląda i pachnie to świetnie. Dobrze, moi drodzy, no to kończymy naszą dekorację. Jeżeli macie jakieś e, pomysły, co jeszcze wsadzić do takiego wazonika, chętnie usłyszałabym je w komentarzach. Bardzo chętnie, uwielbiam Wasze propozycje. Zawsze jesteście peł-, macie po prostu tysiące pomysłów. Także e, jeżeli Was do czegoś zainspirowałam i e, macie coś w domu, jakieś właśnie dzbany, które możecie właśnie w taki sposób wykorzystać, dajcie mi proszę znać. E, naprawdę bardzo mnie to cieszyło, jeżeli bym się dowiedziała, jak Wy będziecie e, właśnie, co będziecie robiły, co będziecie stroiły. Wygląda to szałowo, moje drogie. Ja teraz sobie tutaj mój stolik posprzątam i zaraz Wam pokażę skończoną dekorację.
I tak oto prezentuje się skończona mm, dekoracja, moje drogie dziewczyny. Postawiłam tutaj ten dzban na ogródku, żebyście mogły zobaczyć, żebyście mogły zobaczyć, jak on się prezentuje w świetle, że on ma troszeczkę więcej kolorów, bo tam wiem, że w pokoju jest dość ciemno. I tak jak mówiłam, do łazienki taka ozdoba będzie po prostu przecudowna. Także bardzo Wam polecam.